Kochane misiaki, nie widzieliśmy się już od ponad miesiąca, dlatego postanowiłam dla Was przygotować filmiki, na których będę Wam czytała opowiadanie i wiersz na ten tydzień. W tym tygodniu zajmiemy się tematem Dbamy o naszą planetę. W podręcznikach będziecie musiały odrobić w domach zadania z karty pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej. Poznamy też literkę Z. Z jak zebra. Chciałabym z Wami przeprowadzić normalne zajęcia w przedszkolu. Niestety nie wiemy jeszcze, kiedy do niego wrócimy. Dlatego proszę Was, żebyście pięknie pracowali w domach, słuchali się rodziców, no i starali się. Smok. Agnieszka Frączek. Bardzo długo wyjeżdżaliśmy z miasta. Brum, brum! Dudniło nam w uszach. Ti, ti, tit! Atakowała nas mimo szczelnie zamkniętych okien. Rany, jaki korek! Narzekał tata. Szybciej! Prosił Antek. Wolniej! Prosiła mama. Nudzi mi się, jęczała Zosia. Pi, popiskiwał pies. Daleko to jeszcze? Pytałem ja sprężynek. Ale nasze słowa i tak zagłuszało nieznośne brum brum, tit tit. Wreszcie powolutku, koło za kołem, udało nam się wyjechać za miasto. I od razu zrobiło się weselej. Tata przestał narzekać na korki. Mama przestała prosić, żeby tata zwolnił. Dziwne, bo jechaliśmy teraz dużo szybciej niż w mieście. Antek przestał prosić, żeby tata przyspieszył. Nawet Zosia przestała się nudzić. Z pobocza machały do nas czerwone dęby, żółte brzozy i zielone choinki. Pies pochrapywał cicho, a Zośka nuciła jakąś przedszkolną piosenkę. Nawet słońce świeciło jakby trochę jaśniej. Od razu widać, że smok został za nami, cieszyła się mama. To tam był jakiś smok? Z wrażenia mało nie wypadłem z koszyka. Trzy głowy? Zawtórowała mi Zosia. Spokojnie, nie smok, tylko smog, głuptasy, roześmiał się Antek. A co to za różnica? Zapytała Zosia. Ten wasz smok jest zielony, ma trzy głowy, pazury, ogon i K na końcu. Czyli na ogonie? Zośka, zbył siostrę Antek i tłumaczył dalej. Wasz smok pożarł barana nafaszerowanego siarką. Zgadza się?
Tak, odpowiedziała niepewnie Zosia, która chyba podobnie jak ja nie rozumiała, czemu ten zielony potwór ma być nasz. Smog, o którym mówiła mama, też ma w środku trochę siarki. Ale na tym koniec podobieństw, bo mamie wcale nie chodziło o smoka, ale o smog. Prawda, mamo? Prawda. Czyli chmurę pełną dymów i spalin, wtrącił tata. A skąd się biorą takie smoki? Smogi, poprawił Antek. Skąd? No z tego, plątał się. Pamiętacie te wszystkie samochody stojące w korku? Przyszedł mu z pomocą tata. Potraficie sobie wyobrazić, ile one naprodukowały spalin? Mnóstwo. Właśnie, mnóstwo. A przecież powietrze jest zanieczyszczane nie tylko przez samochody, ale też przez fabryki, gospodarstwa domowe, przez... Przerwał nagle tata. Zobaczcie, jaki paskudny dom! Rzeczywiście, z komina małego, żółtego domku wydobywały się kłęby dymu, gęstego, brązowo-czarnego i pachnącego chyba jeszcze gorzej niż smocza jama. Wdzierał się do samochodu, łaskotał nas w nosy i szczypał w oczy. A fe! Zawołała Zosia. Fe! Powtórzył za siostrą Antek i zakrył sobie nos szalikiem. Psik! Kichnął pies. Co oni palą w tym piecu? Śmieci? Zastanawiała się mama. Śmieci, potwierdził tata. A paląc je, zatruwają powietrze, które i bez tego jest już bardzo zanieczyszczone, westchnął. A smok się cieszy, podsumował Antek. Kochani, co to jest smok? Jesteście w stanie odpowiedzieć na to pytanie po przeczytaniu tej bajeczki? A teraz wiersz Chora rzeka. Śniła się kotkowi rzeka, wielka rzeka pełna mleka. Tutaj płynie biała rzeka, ale to jest chora rzeka. Jak tu pusto, drzewo uschło, cicho tak, ani ptak, ani ważka, ani komar, ani bąk, ani gad, ani płaz, ani ślimak.
Ani żadna wodna roślina, ani leszcz, ani płoć, ani pstrąg. Nikt już nie żyje tutaj, bo rzeka jest zatruta. Sterczy napis zakaz kąpieli. Mętny opar nad wodą się bieli. Chora rzeka, nie rzeka, tylko czeka, czeka, czeka. Co się śniło kotkowi? Jak wyglądał świat w wierszu? Dlaczego tak było? Dlaczego rzeka była chora? Jak myślicie, co spowodowało, że rzeka zachorowała? Czy wodę można uzdrowić? Zastanówcie się nad tym.